E, witam, jestem Filip Kołodyński, właśnie się rejestrujemy, chyba wiecie, jak wejść na stronę Facebook. Tutaj wpisujemy Zuza, bo Microsoft robi. No i tak, twój adres. Dajmy byle co. Wy sobie wpiszecie, co chcecie, jakie ma, macie.
Powoli w razie.
No i wpisaliśmy, hasło też wpisujemy. Wpisaliśmy, dajmy to, to i, i to. Jak kto chce. Dajmy kobieta i rejestracja. I witam. I jeszcze hasło. I witamy na Facebooku.
Masz Skype'a. Jak masz nazwę na Skype'ie?
Nie wiem. Wiem, zapomniałem nazwy do Skype'a. Zapomniałem, bo mam, ale zapomniałem. No to się kiedyś sprawdzi. No i witamy na Facebooku. Jeszcze tutaj robimy. Wpisujemy miasto rodzinne, miejsce zamieszkania. I przejdźmy do następnego kroku, czyli kroku trzeciego. I tutaj każdy. No i tak, ustawmy sobie moje, swoje zdjęcie. Jakie kto chce. Ja tam wybiorę byle jakie. Się ładuje nam. No, do zdjęcia. Zapisz, kontynuuj.
Mamy Facebooka, powiedz.
No i mamy Facebooka, wita witamy na Facebooku. No, dziękuję, do widzenia.